O, Daniel! Eleven, dzięki Bogu. A ty co tutaj robisz? Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Boję się jak cholera. Witaj, Eleven. Kurwa, kto to jest? SCP-49, była już o nim mowa. Spodziewałem się ciebie. Nie bój się, nic ci nie zrobię. Jestem tu, żeby cię uleczyć.
Yeah!
Siema, z tej strony Pies Gamer, a to ponownie Koszmar Elevena. I kontynuujemy grę. Ostatnio skończyliśmy na czytaniu listu od Serka i Darii. I w sumie to nie wiem, co teraz robić. Chyba kolejna noc. Dobra, idziemy wrzucić film na YouTube'a. Nie mam co nagrywać. <clears throat> Nie ma co, nagrywamy? Five Nights at Freddy's 4 nadchodzę. Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Five Nights at... No kurwa. Co jest z tym mikrofonem? Mój mikrofon RIP. Muszę sobie sprawić nowy. Okej. Czyli rozumiem, że teraz mam gdzieś znaleźć nowy mikrofon. No to lecimy. A, no tak. My nie żyjemy. What? Okej. Okej, jestem znowu. <clears throat> Czyli jest pech. Musimy znaleźć mikrofon. A ktoś nas może zaczepić, a my nie żyjemy. I w ogóle Daniel zniknął z naszej ekipy. Musimy znaleźć coś albo kogoś, kto nas wyleczy. Nie. Gdzieś tu pamiętam, że był szpital. Chyba tutaj. Może tu się wyleczę. Tak, tu jest szpital, dobra, wyleczmy się. Kosz pełnej Dobra, lecimy. No dobrze, zaraz się tobą zajmiemy.
Co zrobiłem nie tak? Okej, to nie. Chyba nic nie mogę zrobić. Wejdź tutaj. A nie, to jest czyjś dom. A do pubu mogę? Zobaczmy, czy mogę się... O, mogę! Kup. Dobra, kupmy sobie trochę tej fanty. Dużej fanty. <clears throat> I trochę butelki wody. I fantę jedną wezmę. No i dobra, tutaj zrobię zapis gry. Nie wiem, gdzie mam iść po ten mikrofon. Tutaj chyba, nie wiem. Może on mi coś powie. Och, och, cześć. Cześć. Nie uwierzysz, ale nareszcie udało mi się wydostać. To super. Chcesz przejść na drugą stronę? Żaden problem. Dzięki tej Freddy. O, o. O, tu jest jakiś dom. Zamknięte. O! Czekaj, a co on tutaj robi? Witam i życzę miłej zabawy. Tyle. Tylko nie rozrabiaj. Gdzie ja jestem? To automatyk. Ja mogę z nim coś kupić? Mogę! Czy to mnie ożywi? O, ożywiło, dobra. Okej. Ja sobie tutaj w tym miejscu zapiszę grę. Idziemy dalej.
O, ja cię, to są psy i koty. Jakie oczy. Witam, zapraszam, zapraszam. Prowadzę schronisko dla zwierząt. Nie chciałbyś pan może przygarnąć jednego ze zwierzaczków? To jest całkowicie darmowe, a może sprawić tyle radości. No to jak, chce pan przygarnąć jakieś zwierzątko? No pewnie. Cudownie, proszę brać sobie zwierzątko, a potem przyjść do mnie. No to ja wybiorę psa. Ja wybiorę tego pieska. Jezu. Jesteś pewien? Tak. To świetnie, piesek jest twój. Musisz go jakoś nazwać, prawda? Tu w ten formularz wpisz jego imię. Okej, to nazwę mojego psa. Rita. Dobra. Okej, poczekaj chwilę, pójdę po niego. Hurra, mamy psa. Zapiszmy grę. A czemu on nie ma tego MP? Ciekawe. Niezły kostium zombie, co nie? To są Game Boye. Nie działają. Och, cześć. Chcesz może wziąć udział w konkursie? No najlepszy kostium, a może chcesz zgadnąć, kto wygra? Chcę wziąć udział? No więc kto twoim zdaniem wygra? Myślę, że mumia. Zaraz się przekonamy. Czekajcie, stop, halt. Kto to? Ja też chcę wziąć udział. Jejciu. Jego przebranie jest super. Oczywiście, zapraszamy. Tak więc niech zawody się rozpoczną. Ej, to nie fair. Dobrze więc. Sędziowie podjęli decyzję.
Dobrze, czas na wyniki. Ja, przewodniczącą tego grona siedziów, wybieram pana w kostiumie Freddy'ego. Bzz, bzz, wybieram head kostium mumii. Wybieram klik, klik, zombie org. Wybieram pf, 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 bzz, bzz. Aha, critical error occur. Dobra. Rebooting the system now. Wróciłem, wybieram, wybieram. Wybieram, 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 wybieram. Gościu, szybciej. Szkielet. A pierdolcie się wszyscy, Freddy wygrywa. Tak więc mamy zwycięzcę. Niestety przegrałeś. Ale nie ma co płakać, bo dostaniesz ode mnie nagrodę pocieszenia. Otrzymałem 100 złotych. No to super. Nie. O, to są komputery. Siema, siema. Witam w najlepszym, najlepszym sklepie informatycznym, informatycznym, informatycznym. No weź się ogarnij, człowieku, nikomu nie podoba się twoje udawane echo. No dobra, czego potrzebujesz? Chciałem kupić nowy mikrofon. O, obiecanie na składzie mamy jedynie Shure PG42. To spoko, ten sam co miałem. Ile płacę? 800 złotych. Ile? Nie mam tyle. No to mamy problem. Jest jeszcze jedna możliwość. Bo widzisz, powiem ci w sekrecie, że jestem wielkim fanem takiego jednego youtubera. Elevena. No i jeśli odpowiesz poprawnie na 5 pytań o Elevenie, dostaniesz ode mnie ten mikrofon w prezencie. Co ty na to? Dawaj, może sobie poradzę. Okej, ale ostrzegam cię, jestem jego największym fanem, nie masz szans, żeby odpowiedzieć poprawnie. Zaczynamy. Uwaga, uwaga. Jak ma na imię dziewczyna Elevena? Daria. Dobrze, jedziemy dalej. Pierwsza gra, w którą Eleven nagrał wraz z Sajem, nosiła tytuł O jacie. Dobrze, jedziemy dalej. Łapek jest koszatniczką. Dobrze, jedziemy dalej. W jakim kraju przebywają rodzice Elevena? O nie.
Norwegii. Dobrze, jedziemy dalej. Pytanie piąte. Jak ma na imię Eleven? Mateusz. Dobrze, jedziemy dalej. Brawo, wygrałeś. Wygrałeś mikrofon. Super. Czyli wychodzi na to, że nie jestem największym fanem Elevena. Ech. Chciałbym go spotkać tak na żywo. Ale to chyba na zawsze zostanie tylko moim marzeniem. W sumie gdybym nie wiedział, że Eleven przebywa obecnie w Norwegii, to pomyślałbym, że ty... Nie, to niedorzeczne. Eleven jest wyższy. Jednak to on w tej grze stał przed tobą jako prawdziwy. Okej, to możemy wrócić do nocy. Do nocy trzeciej czy czwartej już? Nie pamiętam. Ale mamy psa w teamie, to jest kozackie. No kurwa, nie mogę wejść do domu, no nie wierzę. Okej. Pomóżmy Elevenowi nagrać FNAFa 4. Co jest? Czemu nie mogę nic zrobić? What? Ej, nie mogę nic zrobić, o co chodzi? Czy mogę iść już do łóżka? Nie mogę. Ja czegoś nie zrobiłem jeszcze w tym mieście. A jednak wróciłeś. Czekałem na ciebie, dużo trenowałem i jestem teraz 100 razy silniejszy niż kiedyś. A teraz, jeśli nie zapłacisz mi za tarantulę, powiedzmy 5000 złotych, to sklepię ci dupsko. Ha, wiedziałem, że nie masz tyle kasy. Niech klepanie się rozpocznie. Jacek, powrót Jacka. Ale ty jesteś szpetny gościu. Chciałem cię obrazić, ale taka prawda. Aha. Nie mam pytań. Spaliłeś się, kolego. Mam już dosyć, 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 dosyć. Mam cię dosyć, gówniarzu. Dość, dość, dość. Nigdy cię nie pokonam. Tak więc spieprzaj i już nigdy tu nie wracaj.
Okej. A tu mieszkał. Dlaczego nie... O! To ciekawe. Ale... Jak ja mogę zamontować ten mikrofon? Nie mogę go użyć. Ej, bo nie wiem, co robić teraz. Z tym mikrofonem będzie problem. Okej, mam pomysł jeszcze taki. To działa, dobra. Możemy założyć mikrofon. Jest, okej, nagrywamy. No i zajebiście. Nie powiem, że jest to jeden z moich najlepszych filmów, ale widać, że coś się tam w moim mózgu dzieje. Jeszcze wczoraj nie nagrałbym nic, nawet za grube pieniądze, a dziś Five Nights już się <laughs> uploadują. O matko, ale fajnie, muszę się położyć. Let's go. Noc czwarta. Noc czwarta. To jest dom. Co to ma znaczyć? Okej. Nie rozumiem. Okej. Komputer jest wyłączony. Na monitorze wyświetla się wiadomość. Ty zginiesz dzisiaj. Wiadomość na ekranie zmieniła się. Nie masz dokąd uciec. Wiadomość na ekranie zmieniła się. Ciągle cię obserwujemy. Włączył się. Tego tu nie było.
Tego nie było w moim domu. Niech no się przyjrzę. Pluszowy miś spojrzał się Elevenowi prosto w oczy. Miś, znalazłem, znalazłem. Idziemy po ciebie. Co idzie po mnie? Drzwi wyglądają na zamknięte, chociaż tu nie ma żadnych drzwi. On jest tutaj. Pamiętasz nas? Co? Czym wy jesteście? Okej, coś tu mi nie pasuje. Czy tylko Eleven może atakować? Weź się Okej. Trzeba podleczyć Ritę. Okej. Nie, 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 zróbmy na odwrót. Atak na te ducha. A Rita się wyleczy Phantom. Obrona. Chyba damy radę. Let's go atakiem. No i obrona. Atak, atak. Zobaczmy, czy... Okej. I tylko Eleven może atakować. Niedobrze. Nie podoba mi się to.
Okej. Polegli. Co jest? What? Czemu? Boję się wyjść. Niespodziewanie drzwi zmaterializowały się prosto w ścianie. Idziemy. Gdzie ja jestem? Ej, to miejsce jest creepy w chuj. Jakaś skrzynka. Co to? Ha, super. No. A, i musimy walczyć, super. Leczenie alfa dla Elevena, a zdolności pazury. A tak, niech to zniszczymy. Albo nie. Okej, to ogień nie leczenie alfa. Ogień alfa, zdolności pazury. Come on. Dobra, nie ma tej skrzyni. Tu jest taka mała dróżka. Nie, tędy nie. Mogę tędy przejść? Mogę. O cholera. Nie, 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 nie. O, to byłoby na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Elo.